Akceptuję doskonałe zdrowie i wygląd swojego ciała. Akceptuję zdrowie i pełnię sił witalnych w swoim ciele i w życiu. Boska miłość wypełnia i uzdrawia moje ciało. Bóg prowadzi mnie do pełnego uzdrowienia. Czuję się bezpiecznie i swobodnie w swoim ciele. Czuję, jak każdego dnia moje ciało jest coraz zdrowsze. Dziękuję za doskonałe zdrowie i samopoczucie. Jestem cudownie uzdrowiona. Bóg mnie uzdrowił. Jestem zdrowa, zasługuję na życie i na miłość. Kocham siebie i swoje ciało, więc otwieram się na doskonałe zdrowie. Kocham siebie, więc pozwalam sobie przebywać w czystej energetycznie przestrzeni i przyjemnej harmonii. Moje ciało i mój umysł są wyrazem doskonałego zdrowia. Moje ciało jest doskonale zdrowe i promieniuje światłością mojej duszy. Moje ciało z każdym dniem jest zdrowsze. Moje uzdrowienie ma sens. Pozwalam sobie na skuteczne, pozytywne zmiany. Otwieram się na cudowne, pełne uzdrowienie swojego ciała. Pozwalam sobie na doskonałe zdrowie. Przebaczam sobie, że niewłaściwie korzystałam ze swojego ciała, że go nadużywałam i niszczyłam. Staję się w pełni zdrowa, harmonijnie gospodaruję swoją energią. Wszechświat mi sprzyja. Wybieram życie w zdrowiu i w szczęściu. Z łatwością podejmuję takie działania, które uzdrawiają moje ciało. Zasługuję na doskonałe zdrowie fizyczne i psychiczne i cieszę się tym. Zauważam, jak doskonale działa u mnie proces samouzdrawiania. Zauważam realne możliwości uzdrowienia mojego ciała. Zawsze mam nadmiar swojej życiowej energii. Zdrowie jest naturalnym stanem mojego ciała i umysłu. Widzę siebie jako osobę w pełni sprawną i zdrową. Oddycham pełną piersią, wierząc, że z każdym wdechem pobieram cudowną energię zdrowia. Energia zdrowia uwalnia we mnie wszelkie blokady, jednocześnie przywracając równowagę i pełnię zdrowia.
Czuję, jak każda komórka mojego ciała przekształca się teraz zgodnie z doskonałym boskim wzorem. Odczuwam niesamowite odprężenie, relaks i komfort życia. Ufam Bogu i wierzę, że rozpoczął się proces przywrócenia całkowitego zdrowia. Czuję się świetnie. Odczuwam ogromną radość i satysfakcję z mojego dobrego zdrowia, które ciągle się poprawia. Dziękuję Bogu za zdrowie. Życie jest piękne. Doświadczam pełni zdrowia i jestem za to wdzięczna. Moje ciało jest mądre i samo się uzdrawia. Wypełniają mnie zdrowie i witalność. Moje ciało i mój umysł są wyrazem doskonałego zdrowia. Moje ciało z każdym dniem jest zdrowsze. Kocham siebie i swoje ciało, więc otwieram się na doskonałe zdrowie. Wybieram życie w zdrowiu i szczęściu. Czuję, jak chore dotychczas miejsca w moim organizmie są coraz zdrowsze. Mam coraz więcej siły. Czuję, jak pokonuję chorobę. Czuję, że zwyciężam zdrowie i życie.